Wibracja dnia na czwartek, 30 października 2025 roku. Wibracje budujące to trójka, jedynka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to czwórka z dziewiątką i wibracja docelowa to czwórka w księżycu rosnącym. I dzisiaj, szanowni Państwo, dbamy o porządek. Dbamy o porządek w papierach, dbamy o porządek w warsztacie, w miejscu pracy, żeby czegoś nie zgubić, żeby czegoś nie pomylić, żeby zamiast tam, powiedzmy, do herbaty zamiast cukru nie wsypać soli, etc., ale też, żeby czegoś nie zmarnotrawić. Dzisiaj możemy niechcący popsuć, powiedzmy, czyjąś pracę, dzisiaj możemy popsuć jakiś tam, powiedzmy, proces technologiczny, dzisiaj możemy przesolić sól, dzisiaj możemy przedobrzyć tam, powiedzmy, z czymkolwiek innym. Więc tam, gdzie są jakieś normy, jakieś ilości, jakieś zasady, to tego się pilnujmy. Dzisiaj też sprawdzamy, weryfikujemy daty ważności różnego rodzaju dokumentów, ale też i produktów, do tego, żeby czegoś nie zmarnować. I za tą mądrość trzymam kciuki. dobrawróżba.pl. Polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.